Siemanko, jestem Kapikson, jest kolejny odcinek na moim kanale, dzisiaj jest odcinek.
Siema.
I dzisiaj niestety, ale będzie mi rozkazywał przez nasze gry wszystkie Fortnite, a jeżeli jesteś nowy, to łapę w górę, suba z dzwoneczkiem i zapraszam do oglądania. Tutaj w lobby i odcinek, gdzie lecimy?
Ale sklepowa, żebyśmy trochę przeżyli.
No dobra, to jak będziemy...
Tak spokojnie, spokojnie, spokojnie.
No dobra, to jak będziemy na sklepowej, to włączę znowu nagrywanie, bo bus będzie troszkę leciał i nie ma sensu tego przedłużać. Odcinek mi wybrał, że mam lecieć na takiego ala ceglaka. No nie, Cinek, ty bandyto. Ja tu nigdy nie latam.
Się przyzwyczaisz.
A mogę otworzyć tą skrzynkę, co tu mam?
No tak.
I no, o dobra, ale ja mam broń teraz.
Zlutuj... O! Zlutuj sobie wszystkie cały domek.
Dobra, mam takie bronie, że dobra. Ok tam.
Nie no. Ja mam P90, które mi się zbagowało w skrzynce.
Aha. U, dobra, to też jest mit.
Chodź do mnie, mam splash. Musisz do mnie przyjść.
No dobra, idę już. Poczekaj, daj mi wyjść z tego domku.
Okej.
Ale czy ja muszę do chłopa chodzić, żeby mi flesze rzucił?
No bo...
Ale też coś mam.
Ty!
No rzucasz to swoje, dobra, dziękuję bardzo. Tam są typy, podjeżdżamy ich?
Na razie nie muszę coś zlutować.
No dobra, to jest.
A masz dobry loot?
Mam.
A co masz?
Taktikala zielonego, famasa i snajperkę.
No dobra, to ja mam lepszy.
O, na szczęście.
Typę. Strzelaj.
Wiem właśnie. Strzelać.
Jeden ma mega low. 2 razy 31 powiem.
A gdzie oni są? O, tam są, dobra.
Gdzieś tu chodzą.
Leży.
Nice. Jeden, jeden, jeden.
Dobijam.
Jeszcze jeden team. Twoje najdy?
Nie.
Pomóż mi.
Idę.
Leży.
O, dobra. Spocuszek z ciebie jest.
Oj tak, byczku. Daj mi jakieś leczenie, jak masz.
Weź teraz coś ode mnie chciał, czy mogę na razie wyłączyć nagrywanie?
Leczenie, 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 leczenie.
Tu masz bandaże.
O, dziękuję, dziękuję. A ma do pompy jeszcze, a ma do pompy jeszcze.
Weź. Amo do pompy. To czekaj, bo się znowu mi ście. Coś mi dzisiaj grę ścina. Tam są typy.
Nie wychylaj.
Dobra.
Z tobą będzie chyba jeszcze gorzej niż z moją siostrą. Bo siostra ze mną nie grała i nie musiałem jej broni oddawać.
Dlaczego? Ale mogę powiedzieć, żebyś wyrzucił Skara na przykład.
No tak, tak. Ej, gdzie? Weź zaznacz ich, bo masz flarę.
Ale ich nie widziałem.
Są tu.
Dobra, są tu. Wbijam się w nich, jak masło w paść.
Uważaj.
Jeden leży.
Spamer!
Porobisz go. Musisz go porobić.
Dobra, łatwo. Znaczy, no niełatwo, bo trochę mi bomb sprzedał, ale jest git na razie. Szybko się uleczę.
Wyrzuć swój cały ekwipunek.
Mogę się uleczyć. O ty. A mogę się uleczyć?
Weź wszystko i się ulecz.
No teraz mi każe wszystko brać, co za chłop. Co, to lecimy do...
No bo nic nie potrzebuję.
Dobra, to co, to ja na razie wyłączam nagrywanie i widzimy się już w strefie.
Dobra.
Dobra, chcesz coś ode mnie jeszcze, czy nie?
Z każdy frag musisz powiedzieć ci, jak jest dobry.
No dobra. Czyli teraz mam powiedzieć przez te dwa fragi, co zrobiłem, czy nie?
Nie.
No dobra, to...
Co?
O, mogę potki?
Ta, bierz sobie potki.
I zaraz lecimy do strefy. Mamy typów, musimy...
Idą na papryczkach. No 123, 2 razy 23, 3 razy 23 ma. Low.
Ode mnie nic, bo jestem słaby. Nie trafiłem.
23. Daj mi kewy. Tak, że ty mi rzucasz gdzieś 500 metrów dalej?
Masz tu kewy, dupnice, monsterka.
Dupne, dupne. Mega low! 3, 30, 30.
To no ja próbuję ich ze snajpy no, walić i dlatego ja nic nie trafiam. Podjeżdżamy? Oni mogą mieć kitka.
Właśnie wiem. Jak będzie kitek, to biorę granat.
Pomóż, mam 10 HP.
Idę.
Ja jestem na strzała.
1, 31 po białym.
Ej, dobra.
31.
Cinek, ale że ty taki napocony gracz. Ej, no do strefy trzeba iść, bo ja nie przeżyję tego. Ja tu umrę, Cinek. Weź.
U mnie masz lancia na górze.
Podnieś mnie.
Ale ci nie podniosę. Co sobie myślisz?
Dlaczego? No podnieś, proszę. Nie dojdziesz do strefy.
Będziemy się tak nawzajem podnosić i widzimy się już w strefie.
Jak przez ciebie zdedam.
Dobra, także w tej gierce lecimy, znaczy no, dedliśmy niestety, dlatego sprawdzę, ile czasu ma filmik, jak będzie miał dużo, to dogramy kolejną, to nie dogramy do kolejnej gierki, jak będzie miał mało, to dogramy kolejną. Także Cinek chce lecieć na potne piaski i będziesz mi wybierał domek, na którym mam lecieć, czy nie?
Leć ze mną na hotel. Lecisz na hotel.
O nie, na hotel mam lecieć, dobra, nic ci będzie. Mamy już jakiegoś taktikala. Kurde, ścinki mam jakieś ostatnio w tym Fortnite. Dziwne to jest, bo ja rzadko mam takie ścinki.
Uważaj, bo to są ludzie, nie?
Dobra. Cinek, jakie masz bronie?
Właśnie myślę taktikala, bo nie lubię charge.
Masz je. Tu jest. O, tu. O, zielona, to dobra. Od razu mogłeś mówić, bez zastanowienia bym brał. Typy tu są, chodź tu.
Chodź tam, już mnie chronić, jesteś moim ochroniarzem.
Od kiedy?
Chodź teraz.
Dobra, chodź tu, Cinek.
A mi... A gdzie ty nejdy rzucasz, on ci wysadzi.
Leży.
Też.
Góra, góra, góra.
Mega low.
Ja nie mam matców jakby.
Pomóż mi! Nate cię zabije!
Dobra, leży.
Ty jesteś nienormalny!
Ale jestem tu headem. Dobra, więc to by było tyle na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli chcecie kolejny odcinek z Cinkiem, dawajcie 5 łapek w górę i coś nagramy, co Cinek sobie wymyśli, bo nie wiem, co sobie wymyśli.
PlayStation.